Cześć, witajcie. Widzimy się w kolejnym odcinku z gry Farmers Dynasty. Tak jak ostatnio ustaliśmy, zaczniemy siewy. Tak myślałem, czy nie wstrzymać się jeszcze do września, ale stwierdziłem, zasiejemy to, co mamy w tym momencie, tak? Bo też nie wiem, ile my posiadamy w tym momencie tego ziarek. O, nasion. Ogólnie mówiąc, tak? Zasiejemy sobie tą pszeniczkę. To będzie nasz pierwszy siew, więc zobaczymy, czy uda nam się wysiać całe pole, czy niekoniecznie. Dobra, napełnij siewnik. O, czyli sporo jest tych nasion. Dobra. Zaraz wszystko się okaże. Stop. Opuszczamy. I sieje? Ta, sieje, dobra. Siejemy, może będziemy mieli po prostu wcześniej zbiory. Tak, i wydaje mi się ogólnie, rzecz biorąc, że co? Że zacznę chyba przewijać czas o troszeczkę więcej niż jeden dzień. W sensie takim, że można przewinąć czas o cały tydzień, więc też muszę przetestować tą opcję. Jak to działa. Bo tak naprawdę będziemy mieli już to jedno pole obsiane. Tamto drugie jest jeszcze nieprzygotowane nawet do siewu. Ale jakoś tam mi na tym nie zależy. Wydaje mi się, że fajnie będziemy zarabiać ze zbioru jajek i ogólnie z hodowli zwierząt i uprawy warzyw, tak? Więc jakoś nie zależy mi na tym, żeby te pola były jakoś dobrze obsiewane, tak, żeby to maksymalne zyski z nich czerpać. Wiecie co, ja sobie tak zjadę. Jak tam będzie ta pszenica? Nie, wydaje mi się, że na spokojnie powinno starczyć tej pszenicy na zasiew tego pola, jeszcze i tamtego pewnie starczy.
A też fajnie byłoby zebrać kasę w końcu na lepszy ciągnik, żeby to jakoś szło bardziej w tym gospodarstwie, bo tym Jim Beamem to kurde ciężko. Wtedy może jak będzie lepszy ciągnik, to może będzie to wszystko wydajniej się te pole uprawiało. Bo w tym momencie to nie mam jakiegoś dużego fanu z uprawy pola. Stop. I jedziemy. Już 28% obsiania pola. Ogólnie ten siew i nawożenie całkiem spoko. Najgorsze chyba jest ta orka w tym momencie. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie orać co każdy zbiór. Stop. Też kurde z tym siewnikiem. Co ja robię? Te zawracania to też takie są mech. Dobrze, że jest tutaj dość luźno, tak? Dobra, będę jechał tak dość blisko, żeby nie robić omijaków, żeby później nie trzeba było nadrabiać. A właśnie, ciekawe swoją drogą. Podejdę sobie po wykonaniu tego siewu, podejdę sobie, zobaczę, czy nasze krówki dały nawóz. Kurde, żeby nie robić omijaków i cały czas robię omijaki. Hop. Przez to, że robię omijaki, to później będę, kurde, tracił tyle, nie, niepotrzebnie dwa razy tyle nasion, tak, bo będę musiał przejechać po całości jeszcze raz. Bez sensu. A, i też się zastanawiam, czy... Bo z tego co pamiętam, te pole na początku, jak zbieraliśmy plon, nie było w ogóle nawiezione. I się zastanawiam, jak duży zysk będzie przez to, że nawieźliśmy to pole.
Czy ten zainwestowany czas i paliwo będzie się opłacało w ogóle wykonywać. To nam pokazuje, że 50% dopiero, a tu już kończymy. Tak naprawdę, więc tutaj te mijaki, no bardzo słabo. Trzeba uważać. Też dopiero teraz jak sieję, to widzę miejsca, w których nie było dobrze nawiezione. Stop, stop. Kurde, pijany Zbyszku. Jedziesz, jedziesz. Tak, dzisiaj znowu udało mi się zebrać 50 jajek, więc ciekawe, czy jak przewinę czas o tydzień, to czy będzie 350 jajek? W sensie za 7 dni? Czy jak to będzie wyglądało? Jeszcze jajka to jak jajka, ale pytanie co z krowami. Czekajcie, co ja zrobiłem? Muszę jeszcze raz wjechać. Czy jak właśnie nie wydaję jednego dnia krowę, to co się z nią stanie? Czy na drugi dzień da więcej mleka, czy da tyle samo, czy może w ogóle nie da później, nie wiem. Wiadomo, że krowy niedojone mogą mieć później problemy z wymianami. No ciekawe, jak twórcy to rozwiązali. A? Mamy nasz nawoźnik. Śmieszna ta maszyna do nawozów, do siania. Trochę jak drukarka pracuje. 70%. Nasze pole ma taki dość... O, zobaczcie, słoma się znalazła jeszcze. Słaby kształt ogólnie ma to nasze pole. Znaczy słabe, no z jednej strony fajne, tak, że bo jest... Nie jest tu w kwadracie, jest dość tak naturalnie. Ale z drugiej strony ciężko jest te kawałki tutaj dopieścić. Dobra, przejechaliśmy sobie teraz tak. Teraz sobie zrobię nawrotkę. I pojadę tutaj do przodu.
Ja 78%. 41%. Jeszcze się tam zostało ziarnek do wysiania. No, to znowu sobie przejadę w ten sposób. Puszczamy i jedziemy. Chciałbym ogólnie, żeby wysiew był na poziomie 100%. Tam no dobra, 99% jest jeszcze akceptowalne. Bo to jest jednak najważniejsze także. Ilość zasianego towaru. Później będzie procentować. Puszczamy i jedziemy. Ale ten siew jest naprawdę dość przyjemny, więc tutaj, żeby ten dźwięk ciągnika jeszcze nie był taki monotonny, to było w ogóle fajnie. Tak, ciekaw jestem też, kiedy dojrzeją moje pierwsze pomidory. Bo nie pamiętam, kiedy ogólnie je zasadziłem. Mamy 11 sierpnia, więc no, już jest czas w sumie moim zdaniem na pomidory. Zaraz jesień, a wtedy pomidory już nie są takie smaczne. Dobra, 93%, kurde, słabo, słabo. Ostatni paseczek. 95, 96 i tam te kawałki omijaków. Trzeba będzie porównać. A 97 można powiedzieć, tak. Teraz tak, ten kawałek tutaj jest chyba nieobsiany. Dość istotny kawałek.
A, można podnieść tutaj kawałek. Puszczamy. 98%. Teraz tak. Tu jest placek. I teraz tu kawałki widzę. 98. A, przez to, że takie omijaki były, to kurde, całe te ziarko nam pójdzie w końcu. Dało się 40 kilo raptem. 98,5%. 98, 58. Opuszczaj. 58, 62. 58, 70. Kurde. Czy ja gdzieś pominąłem jakiś większy kawałek? No nie wydaje mi się, nie wiem, to chyba jest obsiane. 58, 70 cały czas. Są tam jakieś kawałeczki, no ale kurde, no nie przesadzałbym. Co, tutaj jakiś placek? 58, 76. A, chyba już na pusto jeszcze. Dobra, wiecie co, moim zdaniem nie ma sensu już tego szukać i dosiewać. 98% to jest chyba dość sporo. Dobra, odstawiamy maszynę. Idziemy zobaczyć, jak tam nasze pomidory. Tak, stop, tak, dobra. Za bardzo. Czy tam wejdzie? Niekoniecznie chyba, dobra. Teraz. Tak by chciało. O, wiecie co, zrobię tak. Odepnę ją. Podjadę sobie z przodu i cofnę. O, IQ 200.
Też trzeba dobrze cofnąć. Hop, hop, hop. Podłącz siewnik i teraz cofamy z tym siewnikiem. Czekajcie, bo teraz tak. Wyrównaj i pchaj. Dobra, zasiane. Te pole małe to chyba na razie sobie oleję i je zrobię dopiero we wrześniu. Dobrze, jak tam te nasze sadzonki pomidorków? Nawet nie widać kwiatków, żeby były na tych pomidorkach. Chociaż poczekajcie. No nie. Nie widać, żeby coś tu się zaczęło zawiązywać. To trzeba znowu podlać. O, zobaczcie, ogórki. Tak, to są ogórki? Ogólnie mają komfortowo. To są ogórki. To chyba też są ogórki. Chociaż jeszcze cukinię zsiałem, więc może to być cukinia. To są na pewno ogóreczki. Właśnie, porozsuwam to, kurde, bo... Halo. To będzie lepiej rosło. A czemu nie mogę? Mogę. O, tu mogę. A tu? Tu mogę. Halo. Tu jest ok, a tutaj nie mogę. O, dobra, chyba załapał. Hop. I jeszcze tu, hop. I hop. Dobra. Nie wiem nadal, co to robi, ale no jak jest, to wysuwam. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Teraz tak, mamy jajka, mamy mleczko. Mam pieniądze, to może bym się przejechał autobusem. Zakupił tego kota. A, pojadę. Pojadę, zakupię kota. Czekaj, sklep z pojazdami. Tu jest silos na sprzedaż. O, tu mamy nasz sklep rolniczy, dobra. I chciałbym jeszcze odwiedzić sobie sklep z czym? Z materiałami budowlanymi. Co tu się stało? Halo? Co to się stało? Jakiś samobójca? Czy psinko? Ja cię mogę pogłaskać? Ja bym chciał cię pogłaskać. Nie mogę ci z tobą nic zrobić, niestety, szkoda. Ty? Halo?
Care to talk?
Sasza, siema.
Good morning.
Czego ty też szukasz?
Wyglądasz jak księżniczka, o której śniłem całe życie.
You look like the princess I've been looking for my entire life.
Dawaj.
What is wrong with you? Do you always talk like that?
A, lubi mnie trochę bardziej.
Care to talk?
Good morning.
No przecież się już witaliśmy. Nie, no głupia.
Is there something I can help you with?
No, not at the moment.
Czekajcie, punkty społeczne mi wzrosły.
You don't look so well. Are you all right?
I am perfectly fine, thank you.
A, jeszcze o pogodzie pogadajmy.
Nice weather, ain't it?
It sure is.
No flower is as beautiful as you are.
Well, thank you. So nice of you.
Patrzcie, kurde, no nie, no za mądra nie jesteś. Ale mniejsza o to. I idź stąd. Idź stąd, bo ludzie nie mogą przejechać tutaj. Dziwna sprawa. No nic, jedziemy sobie do naszego celu wycieczki. Tutaj. Tam jakiś puchar się pojawił. Ciekawe, co to jest za puchar. 6 dni do wydarzenia sportowego. Wyścig dronów. Ciekawe, co za te wyścigi można otrzymać. Dobra, czekajcie, co ja tu chciałem kupić? Kota chyba, tak? Dobrze pamiętam? Wydaje mi się, że tak. Zwierzęta i nawozy. Ile mamy? Jest dużo. Posiadany kot. Cyk. Kupuj. Dobra. Szybka podróż do naszego gospodarstwa. Zobaczmy, czy tego kota jesteśmy w stanie... O, zobaczcie, leży na oknie. Tygrys. Cześć kocie, jak się nazywasz? James. Cześć, Jamesie. Pilnuj nam zapasów. Jeszcze tutaj, kurczę, piaska fajnie byłoby mieć. Wiecie co, tu widzę, że rosną chwasty, ja bym się jeszcze nimi zajął. Co to się stało? O, fajne. <laughs> Śmieszne. Może kosiarko? Śmieszna sprawa. Tutaj podetniemy trochę trawy.
A, bo tak zaczęło brzydko rosnąć, takie kępki. Wycinamy to. Dobra. No dobrze, wydaje mi się, że na dzisiaj to już wszystko. Zasialiśmy, co mieliśmy zasiać. Zacznę teraz przewijać sobie. Chociaż wiecie co? A jeszcze zobaczymy sobie na odcinku, jak będzie wyglądało przewinięcie czasu. Więcej niż jeden dzień. A, dobra. To jest jeden dzień. Jest jeden dzień. Mam jajka. Odpoczywamy przez tydzień. Pytanie, co teraz? Ok, czyli zobaczcie to, że przewijam o tydzień, to nie wpływa jakoś pozytywnie na nasze jajka. Wilgotność bardzo niska w szklarni, więc nie opłaca się za bardzo przewijać o tydzień. Jesteś dobrze wypoczęty. Wiecie co, lecę do szklarni. Podleję to za pamięci na początku, później zajmę się zbiorem jajek od kur i tak dalej. Co mamy? A sierpień. O, zobaczcie, zielone pomidorki. To in plus. Tutaj coś... O, ogórki są już. Małe, małe, ale są. Dobra, mniejsza o to. Podlewamy. Długo te pomidory rosną. Ciekawe, czy ogórki też rosną tak długo, czy krócej. No to ja już bym te ogórki zbierał. A jak to wygląda? No tutaj to mizernie. Dobra. Dobrze, moi kochani. Zobaczyliśmy, co mieliśmy zobaczyć. O, tu jeszcze się rośnie pszenica. No dobrze, nieważne. Także w tym odcinku to już wszystko. Trzymajcie się. Elo!